No jestem pod wrażeniem. Jest pięknie, jest tak przejrzyście, czysto, tak elegancko, tak międzynarodowo.
dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do użytku oddany został Dworzec Lublin, jedna z najważniejszych dla województwa lubelskiego inwestycji współfinansowanych przez fundusze europejskie. Uruchomienie dworca to historyczny moment, na który mieszkańcy regionu z niecierpliwością czekali od dawna. Uzyskali właśnie kompleksowe rozwiązanie, które integruje w jednym miejscu komunikację miejską oraz pozamiejską, autobusową, busową i transport kolejowy. Przekazanie obiektu pasażerom symbolicznie zamyka realizację Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Lubelskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i trzeba przyznać, że czyni to z rozmachem.
Przypuszczam, że, że bez, bez unijnych środków by się nie, nie, nie obeszło, nie tutaj.
W tym sensie akurat z samych chyba funduszy takich krajowych to chyba by raczej to nie powstało, tak mi się tak wydaje przynajmniej.
Bardzo dobrze usytuowane, bo jest tak, P K P, dojazd do lotniska z P K P i wszystkie autobusy, co przyjeżdżają, kole-, na kolejowy idą. I no, do poszczególnych miejscowości jest połączenie, także bardzo dobre, bardzo dobra lokalizacja jest.
Bardzo ładny jest przede wszystkim. No, taki styl nowoczesny.
Mi się zdaje, że to jest w ogóle mądrze pomyślane, żeby w tym sensie, że jest dworzec P K P i dworzec autobusowy akurat tego tutaj na miejscu akurat nie trzeba będzie gdzieś jakoś powiedzmy przechodzić z jednego miejsca na drugie. Przeważnie w ogóle tak jak w większych miastach konkretnie były akurat, jak się nieraz jeździło, czy tam we Wrocławiu, czy jedno przy drugim.
Magda Federowicz-Ból, Trement, pracownia architektoniczna. Zawsze można zrobić coś lepiej, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni. Mieliśmy taki pomysł, żeby to była inwestycja w jakimś sensie skromna, nie bardzo duża skalą, ale jednak bardzo sprawna ekologicznie, rewitalizująca cały obszar wokół. No i tak naprawdę połączenie tych wszystkich środków transportu, czyli bo jest to w jakimś sensie też ekologiczne, tak żeby ludzie nie musieli się przesiadać i jeździć taksówkami, tylko wszystko połączone tu.
No wydaje nam się, że super inwestycja.
Że dwa dworce skomunikowane w jednym miejscu i zawsze z tym był problem.
Także tutaj rozwiązanie bardzo dobre, gdyż mamy dworzec P K P, mamy arenę, stadion miejski, żużel, blisko na miejscu i tak powinno być.
Robili drogi na nowo, no to powinno być dobrze. W większości miast są skomunikowane, dworce są jeden przy drugim. A tutaj tak pięć kilometrów to było sporo, nawet może więcej, nie wiem dokładnie.
No.
Podoba mi się bardzo. Dlatego, że teraz będzie wszystko w jednym miejscu. Wszystkie autobusy i takie, i takie. Tak to było wszystko porozrzucane.
Wartość projektu sięgnęła ponad trzystu trzydziestu dziewięciu milionów złotych, z czego ponad sto dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych pochodziło z funduszy europejskich. Dworzec metropolitalny to nie tylko miejsce przesiadkowe, to symbol postępu, nowoczesności i troski o środowisko.
Sam pomysł w ogóle na budynek to jest pudełko w pudełku, czyli ogrzewamy tylko środkowe pudełko, a reszta jest po prostu z rekuperacji, czyli odzysku ciepła. Czyli dążymy do tego, żeby nie wydawać bardzo dużej ilości energii, a oprócz tego tą energię produkuje Poprzez panele fotowoltaiczne, mamy rozwiązania energooszczędne, pompy ciepła, ściany betonowe, która kumuluje energię, ją oddaje, betony oczyszczające powietrze, parking otwarty, który nieczęsto się w Polsce stosuje poprzez systemy przewietrzania, gdzie jest jakby zmniejszona ilość tych wszystkich instalacji. No generalnie staraliśmy się w każdym momencie myśleć o rozwiązaniach ekologicznych. No i ten biophilic design, czyli zieleń, którą chcieliśmy połączyć się z parkiem i żeby tu jednak stworzyć przyjemne miejsce dla mieszkańców, takie oddać ten teren rewitalizowany drugiemu człowiekowi, zrobić z tego też miejsce spotkań.
Rewelacja, bo piękny obiekt i praktyczny. I na Podzamczu się zrobi porządek. No wygląd, wygląd tego. Fotowoltaika, zastosowanie, to już jest taka wielostronna, prawda? I z góry, i z dołu łapie światło i podgrzewa śnieg, który się topi na dachach. No i jeszcze podświetla teren dworca, nie? Bardzo fajna inwestycja.
Ja dodam jeszcze może o tych kolumnach, bo to takie właściwie te kolumny tu budzą taką dyskusję i wydają się bardzo rozpoznawalne. Jak zaczynaliśmy szkicować ten dworzec na kartkach, to tak naprawdę rzut tej kolumny to były dla nas wycinanki lubelskie. A potem rozwiązując ten projekt w wymiarze trójwymiarowym, odwołaliśmy się trochę do herbu Lublina, gdzie w herbie jest winorośl. Także cały czas jakby ta idea się rozwijała i ostatecznie myślimy, że jest to bardzo lubelskie.
Dzięki lubelskim funduszom europejskim wspólnie rozwijamy nasze województwo. Zobacz więcej na fundusze U E kropka lubelskie kropka p l. Serdecznie zapraszam. Jarosław Stawiarski, marszałek województwa lubelskiego.
Audycja dofinansowana ze środków Unii Europejskiej.